Myślę, że patrząc obiektywnie, poziom tego spotkania nie był porywający, trzeba sobie powiedzieć. Na pewno mecz walki, zdawaliśmy sobie sprawę, w jakiej sytuacji jest Olimpia, że będzie to spotkanie, gdzie cechy wolicjonalne będą odgrywały w głównej mierze <clears throat> dużą rolę, także byliśmy na to przygotowani, aczkolwiek mimo niezbyt jakiegoś widowiskowego spotkania byliśmy w stanie, myślę, spokojnie dzisiaj te 3 punkty tutaj zdobyć. Jednak, tak jak powiedziałem, no, trzeba się uderzyć w pierś, bo warunki były bardzo trudne i naprawdę o jakieś klarowne rozgrywanie piłki tutaj było bardzo ciężko.
W drugiej połowie mieliście jedną, dwie sytuacje.
Dokładnie, dokładnie. No, ciężko <laughs> sobie racjonalnie wytłumaczyć, że tych bramek nie udało się strzelić, bo sytuacja Adriana była naprawdę wyśmienita. Po uderzeniu Piotrka Ruszkula też piłka uderzyła w słupek i praktycznie wędrowała po linii. Tak więc no, jest troszeczkę niedosytu, aczkolwiek zdajemy sobie sprawę, że potrzebne są punkty również nam i ten każdy punkt trzeba docenić, szanować. Skoro nie można wygrać, to trzeba to spotkanie zremisować i w kolejnych spotkaniach walczyć o kolejne punkty.
Panu trudno było dzisiaj się uwolnić spod opieki obrońców.
No już naprawdę się przyzwyczaiłem do tego, że walka w pojedynkę z czteroma <laughs> obrońcami rywala na pewno nie jest łatwa i przyjemna, a ślady pozostawają na całym ciele, ale nie zamierzam narzekać, no taka moja rola w tym zespole. Zdaję sobie sprawę, jakie są w stosunku do mnie tutaj zadania i oczekiwania i po prostu staram się jak najlepiej z tego wywiązywać. Mam nadzieję, że w kolejnych spotkaniach tych podań będzie więcej, żeby można było je zamieniać na bramki, bo przede wszystkim z tego żyję, a jeśli nie ma podań, to naprawdę ciężko cokolwiek jest w pojedynkę zrobić.
W ostatnim pytaniu krótko do Polkowic po 3 punkty.
No oczywiście w każdym meczu gramy o 3 punkty w lidze, można z każdym wygrać, także przy konsekwentnej, mądrej grze i skuteczności z przodu można w każdym meczu walczyć o 3 punkty.
Była dobra sytuacja, jednak mówię, ona stała po ślizgu tam po błocie i byłem pewny, że ona troszeczkę wolniej do mnie jakby dojdzie. Rzuciłem się w ostatniej chwili, no i smyrnęła mi się po czole. No, chciałem uderzyć, wiadomo, tam gdzie nie było bramkarza, zeszła troszeczkę z głowy, no niestety obok bramki.
Sam mecz ciężki ze względu na pogodę, murawę, ale w pierwszej połowie wyjątkowo trudno wam się grało.
To znaczy tak, mecz w ogóle brzydki dla kibiców. Wszystko miało, że tak powiem, z tym wspólnego. Cała aura, troszeczkę źle weszliśmy w ten mecz, ale mówię, cenny remis, bo z perspektywy całego spotkania to jednak dobrze, że zremisowaliśmy.
No właśnie, uważacie tu to za zdobyty punkt czy stracone dwa, te 0-0 w Elblągu?
Ciężko tutaj rozpatrywać, wiadomo, każdy punkt jest na wagę złota. Wydaje mi się, że wiadomo, można było pokusić się o trzy, bo były ku temu sytuacje. No niestety drużyna Olimpii stworzyła tak samo dogodne sytuacje, więc z tej perspektywy trzeba się cieszyć z tego punktu.
Nie będzie większej nerwowości przed wyjazdem do Polkowic teraz, bo No miało być zwycięstwo wyjazdowe z tymi teoretycznie outsiderami, tu jest punkt, czy tam pojedziecie po 3?
Nie, no to oczywiste, że nie będzie większej nerwowości. No wiadomo, każdy mecz staramy się wygrać, no bo to w piłce o to chodzi, jednak mówię. No dzisiaj nie wyszło, ważne, że nie przegraliśmy, bo jednak mówię, wtedy Olimpia by doskoczyła. W tym wypadku podział punktów wydaje mi się, że sprawiedliwy.
Nie widziałem naprawdę, uderzyłem i spadłem jakoś do tyłu, także nie widziałem, widziałem tylko, że piłka się toczyła jeszcze po linii. No szkoda, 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 że nie wpadło. Szczerze uważam, że uderzyłem dobrze. Tutaj w krótszy słupek dla bramkarza, bramkarz akurat bardzo dobrze to obronił, tam piłka jeszcze poszła po słupku, toczyła się po linii, no niestety nie wpadła.
Ciężko było dzisiaj dojść do sytuacji bramkowych, czy dlatego, że taka pogoda, czy dlatego też, że Olimpia przeciwstawiła dobrą grę w obronie?
Nie, no postawiła naprawdę twarde warunki, to trzeba powiedzieć jasno. Uważam, że remis jest sprawiedliwym wynikiem i oni mają swoje problemy, w których było widać tutaj przed szatnią, także to są ich problemy, muszą sobie jakoś z tym radzić. Dla nas jest kolejny punkt, mamy ten swój cel, jaki mamy i każdy punkt jest cenny, dlatego trzeba się z tego cieszyć i spokojnie przygotować się do następnego meczu. A czy z przebiegu meczu uważam, że mecz raczej na remis. Mieliśmy swoje sytuacje, oni mieli swoje sytuacje, chociaż nie mieli może tak klarownych jak my, bo i Adrian Franczak tam nie trafił lekko z główki, mnie obronił, także oni też w sumie nie mieli żadnej sytuacji sam na sam. No nie jest punkt, trzeba się cieszyć i przygotować się do następnego meczu.